Witam widzów i słuchaczy kanału Po kolei z Kuleckim. Znacie sprawę pana Tomka i wielu z Was wsparło budowę windy, która ma umożliwić panu Tomkowi ruszenie się z zamknięcia na pierwszym piętrze domu. Sprawa zaczęła się jeszcze w zeszłym roku. Pierwotny kosztorys szybko stał się nierealny. Aktywnie wzięliście udział w kolejnych zrzutkach i przelewaliście pieniądze na rachunek pana Tomka, żeby cała ta sprawa mogła ruszyć. I w ten sposób na terenie ogródka przy domu najpierw pojawiły się wykopy, potem fundamenty, potem stalowa struktura i jest! Jest winda. Winda jest zamontowana. W momencie, kiedy nagrywam ten materiał, mamy pierwsze dni lipca 2022 roku. Winda jest funkcjonująca, działająca i podejrzewam, że właśnie oczekuje odbioru Urzędu Dozoru Technicznego. Jest to w końcu dźwig osobowy do przewozu ludzi, tak więc żeby mógł być eksploatowany, musi mieć odbiory. Dziękuję Wam bardzo za Waszą ofiarność, za Waszą cierpliwość. Nie było łatwo, bo wszyscy padamy ofiarami inflacji, drożyzny, pieniędzy nam nie przybywa, a mimo to wciąż się dzielimy, wciąż mamy w sobie tę potrzebę, żeby odjąć sobie i dać komuś. Do tego jeszcze w lutym wybuchła wojna w Ukrainie, co sprawiło, że większość z nas zaangażowała się w pomoc uchodźcom, w pomoc walczącym. To też nas obciążyło. Powiecie, czy to znaczy, że to już koniec? Została jeszcze jedna mała rzecz do zrobienia. W związku z tym, że dom, w którym pan Tomek mieszka, zmienił teraz trochę swoją funkcjonalność. Przybyło jeszcze jedno wejście zewnętrzne do budynku z tarasu. Potrzeba drzwi, normalnych, porządnych, wejściowych drzwi antywłamaniowych, a takie drzwi kosztują teraz 3000 zł. Drzwi pan Tomek zamówił, ale nie ma na nie pieniędzy. Pomóżmy. Złapmy się jeszcze raz, zmobilizujmy się, wesprzyjmy jeszcze jedną zrzutkę, tym razem na drzwi, które symbolicznie zamkną tę inwestycję. Dziękuję Wam za Wasze wsparcie, dziękuję Wam za Wasze zaangażowanie. Do dzieła.